Vlogmas dzień trzeci. I powiem wam, że tak się źle czuję. Ale zaraz do szkółki właśnie się pomalowałam. Idę wypić kawkę i do szkoły, ale tragicznie się czuję, więc będzie dzisiaj wesoło. Ja właśnie siedzę w aucie i zaraz się wybieram do szkoły. Ale powiem wam, że tak się tragicznie czuję. Jestem chora i umieram po prostu. Wyglądam tragicznie. Potrzebuję pomocy, serio.
In the back.
Dude, <laughs> I swear you're behind, bro.
JJ.
Oh, damn, she's doing it now.
Wait, I will put your Instagram and Snapchat.
What's up?
That everybody go follow him right now.
Yo, put my YouTube too. Put my YouTube too.
It will be on YouTube, so.
Let me find out, man. <laughs> Yo, plug it in. Hey, plug your shit in, Tay.
Put my YouTube in too, guys.
Here's Duster. Give me, give me, please.
No. No.
Sorry.
He always give me one AirPod. Please, Duster.
The one listening to her makeup.
Please, Duster.
No.
Please.
You always give it to me.
No.
Oh, it's funny.
I don't think I've ever done that. I don't think I've ever done that in my whole life.
Duster.
I think you're lying.
Duster.
100. Hey, Jalen, have I ever gave her my AirPod? Isn't that like I've never done that, right?
You do that all the time.
I've never done that.
See? Duster.
I've never done that ever.
I
I've never done that, right?
You do it every day.
No.
What are you doing?
You smoking something.
I got this. Thank you. Duster.
Oh.
<laughs> You are already on one of my vlogs. <laughs> Did you watch it?
No, you showed me it. You were like, Yeah.
No.
You
Oh, so I put it on another one.
Oh, I did.
Like you're in the beginning.
Hey.
You know he looked
Oh, fuck.
Like a big stupid idiot that wouldn't give Robert a ride because he was gonna be late.
No, I just want to
I'm right here. I'm right here.
I love you,
Robert.
I'm right here.
Okay, thank you.
Robert.
There goes the cloud, bro. Oh shit. Okay. Oh, okay. Oh. Bro, I'm just gonna stare at it. I'm just gonna stare at it the whole time.
Oh, I have Duster's phone. Are we doing something? Are we posting something stupid?
Oh, I'm not doing it.
What?
Why not?
You had a terrible day?
Not terrible, but it wasn't like great. It was like super stressful.
I'm sorry.
And I don't even know if my game is gonna get canceled or not. So we're probably gonna have to drive all the way up to freaking St. Augustine for it to just be canceled. And then Maya and I probably aren't gonna get to.
Powiem, że nawet nie wiem, co mam nagrywać tak w tygodniu, jak ja praktycznie nigdzie nie wychodzę. Dzisiaj bym miała klub, taki mój young life, ale nie idę, bo raczej nie pójdę, bo się strasznie źle czuję i mi się to, żeby iść spać. <laughs> Przepraszam was bardzo, ale dzisiaj czuję się... A mi się zakręciło raz w głowie. Przepraszam was bardzo, ale zapomniałam o vlogu, bo bardzo źle się czuję i zasnęłam. Teraz mi się przypomniało, że muszę tworzyć mój kalendarzyk, więc zrobimy to teraz razem. <laughs> One są w ogóle po kolei, no ale okej. Dwójeczka. W ogóle strasznie porządnie zrobiony ten kalendarz, bardzo ciężko jest go otworzyć. Teraz. Nie! Jest bardzo porządnie zrobione, znaczy jest bardzo jakby mocno to zrobione. Dobra. Powiem, że te mi się strasznie podobają, bo ja kocham takie stópki. Więc takie z reniferkami. Piękne, mega urocze. Bardzo mi się podobają, na pewno będę je nosić. Tu mam jeszcze te pierwsze, które miałam. Zobaczymy. Powiem, że jeżeli lubicie skarpetki, to bardzo zachęcam. Bo ja na przykład uwielbiam skarpetki, więc... A z tyłu jakby na opakowaniu była cała rozpiska, ale ja stwierdziłam, że chcę mieć niespodziankę, więc nie będę ich czytać, jakby jakie dostaję. Więc ja na razie kładę do środka, bo chcę wam później jeszcze pokazać całą tą kolekcję. Więc no, wydaje mi się, że jeszcze będą trzy takie większe pary. No zobaczymy, zobaczymy. Bardzo, bardzo się cieszę z tego kalendarza. Odkładam go tam na ścianę. I powiem wam, że jest dopiero godzina 20, a ja już lecę spać, bo się tak źle czuję. Teraz na chwilę odzyskałam głos, więc jest w miarę dobrze. Ale tak, to jestem chora. Nienawidzę być chora. I w ogóle jutro wam pokażę paczkę, która mi przyszła już jakiś czas temu, ale zapomniałam wam pokazać. Więc w vlogu numer 4, vlogmasie numer 4, Jezu. Już vlogmas numer 4 jutro nagrywam. Tam wam pokażę właśnie, co mi ostatnio przyszło. Bardzo fajny sprzęcik. No, ja teraz lecę spać. Widzimy się jutro. Pa!